Wysoka Izbo! Nasze potężne, dwumilionowe państwo jest dumne z tego, że zawsze kroczy w pierwszych szeregach postępu. Ale tym razem nowinkarstwo poszło zbyt daleko.
Panowie, jesteśmy w parlamencie, zachowujmy się parlamentarnie.
Moje stronnictwo protestuje kategorycznie, aby tekę ministerialną powierzać osobie, która...
Dodatek nadzwyczajny.
Zmiana gabinetu.
Mógłby pan uważać.
Istotnie, jedno z nas powinno było uważać.
Właśnie pan powinien był.
Dobrze, ale po co siadać do kierownicy, kiedy nie ma się pojęcia o prowadzeniu auta?
No, mogłabym jeszcze pana nauczyć.
No tak, teraz piękne panie chcą nas wszystkiego uczyć. Ostatnio wzięli się nawet do polityki.
Gdzie się pan zatrzymał? Tu nie miejsce postoju.
Małe zderzenie, postój przymusowy. Sprawczyni wypadku czmychnęła.
Proszę o legitymację.
Sebastian Rajmund Maria hrabia de Santis, urzędnik M O M P u.
Urzędnik M O M P u.
Na twarzach chęć radosnej twórczości. Postawa wojskowa na baczność. Nie garbić się. Konsolidacja woli i mięśni. No tak, tak, spróbujemy jeszcze raz i będzie dobrze. Niech żyje nowy minister.
Niech żyje nowy minister!
Mi, mi, minister. Panie Bumcyk, panie... Proszę państwa, troszkę więcej entuzjazmu i będzie zupełnie przepisowo. Powinniśmy sobie zdawać sprawę, że spośród czterdziestu ośmiu ministrów, którzy przewinęli się przez ten gmach w ostatnim roku, ten nowy jest postacią zupełnie wyjątkową w historii naszego potężnego, dwumilionowego państwa.
Tym bardziej możemy być dumni, że to w naszym Mompie na czele rządów stanie sobie niezwyczajny kolejny minister, ale osoba zupełnie wyjątkowa, osoba, którą powitamy dzisiaj spontanicznym okrzykiem.
Serwo!
Co to za śmiechy? Co się tu dzieje? Proszę na swoje miejsca!
Serwus Bumcyk.
Cóż to jest? Pan się spóźnił. Już pięć po ósmej.
Kochany panie Apoloniuszu, przepraszam. Wczoraj obiecałem sobie, że punktualnie o dziesiątej będę w łóżku, ale <laughs> zeszli się przyjaciele, wyciągnęli mnie na pół godzinki. Tylko na pół godzinki. Pan zna takie pół godzinki.
Nie znam.
I te pół godzinki właśnie się skończyło przed kwadransem. Wprost z dancingu pędzę do biura.
Mhm. Tu są jeszcze ślady tych, tych niewłaściwości. Panie Bumcyk, proszę usunąć te dowody rzeczowe. I może zechce pan wyrzucić te baloniki?
Wyrzucić? Rozdam panienkom, będą miały dla dzieci.
Panie Bumcyk, proszę za mną.
J, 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 idę, panie radco.
Ładnie, ładnie.
Co się stało? Co, panienki?
Pan z dancingu prosto do biura.
Właśnie, żeby się nie spóźnić, ale niestety.
Co niestety? Kobietka wpadła panu w oko.
Właśnie. Gorzej wpadła mi na moje auto.
Czy ładna?
O, owszem, ale nie taka ładna jak ty, Nancy, jak ty, Betty, jak ty, Mimi.
Niepoprawny.
Ojej.
Pan się nigdy nie ustatkuje.
Prawdopodobnie nigdy. Na moje wady już nie ma rady. To trudno, lubię muzyczkę, lubię spódniczkę, żarty mnie nęcą, karty mnie nęcą, lubię mieć trochę w czubie, niedużo, tak żeby było słodko i miło. Kieliszek aż do dna, a potem dwa, a potem do białego dnia. Zaraz i was i za to, żeby mijał czas na moje wady. Już nie